Cześć, tu Kasia z MAGAZIF. Ten odcinek nagrywamy dla Was prosto z Mediolanu, gdzie trwa właśnie Supersalone, event specjalny najbardziej cenionego wydarzenia w branży wnętrzarskiej Salone del Mobile Milano. Jedno jest pewne, tegoroczna odsłona przyniosła wiele zmian, o których opowiemy i pokazała nowe kierunki rozwoju. Jakie? O tym dowiecie się z tego odcinka. Wydarzenie specjalne przyniosło spore zmiany. W tym roku zobaczyliśmy nieco inną odsłonę wydarzenia, będącego preludium do 60. edycji targów, jakie planowane są na kwiecień przyszłego roku. Przede wszystkim olbrzymie stoiska zostały zastąpione estetycznymi, choć niewielkimi standami. Dzięki temu ponad 400 wystawców zajęło 4 hale, a stoiska utrzymane są w spójnej estetyce. Przez wszystkie dni wydarzenie było otwarte dla odwiedzających biznesowych i prywatnych. Co do sposobów takiej prezentacji wystawców zdania są podzielone. Z jednej strony stworzona przestrzeń na pewno jest spójna i estetyczna, sprawiając, że mniejsze marki nie giną wśród gigantów. Z drugiej jednak, niektórym z nich trudno było zaaranżować niewielki stand, zwłaszcza jeśli specyfika produktów wymagała ogromnej przestrzeni. Standy zachęcają jednak do zapoznania się z ofertą wystawców, a co niezwykle ważne, mniejsze stoiska nie generują aż tylu odpadów, wszak organizatorzy dość jasno podkreślają, że zrównoważony rozwój jest dla nich nie tylko pustym hasłem. Opowiedziała o tym w rozmowie z MAGAZIF prezeska targów Salone del Mobile, Maria Porro.
So my first question is about sustainability, because you were talking a lot about this, and it seems that it is not only a word.
We decided from the very beginning, okay, we have to set up a sustainable event because we want to send a sign, we want to send a message. This sign is also an engagement for the future, so we are working also for the 16th anniversary, which will be in April 2022. And for sure, we will work also on the sustainable aspect, because we think that our field, the furniture and design field, is probably one of the fields where we can start to give important and have important changes in this direction. So all the materials that we used are fully recycled and recyclable. We didn't use any glue, so they can be again recycled. So it has a lot to deal with the way you think the project, so it's creativity and sustainability, but also about the materials, so it's research and science. And then, of course, you have to certificate it, so it's not something you have to prove. And that's why we decided also to certificate the fact that we are carbon neutral, and we are the first big international event which is carbon neutral here in Italy, and we are quite proud of it.
Mimo mniejszej skali wydarzenia, dopasowanej do realiów oczywiście, daje się wskazać pewne tendencje. Przede wszystkim zobaczyliśmy ciekawe połączenia, zarówno kolorystyczne, jak i pod względem użytych faktur i materiałów. Widać zarówno nowatorskie, jak i klasyczne połączenia, np. szkła lub drewna z kamieniem. Upodobanie do łączenia wielu wzorów widać zarówno na materiałach wykończeniowych, jak i meblach. Skórzane fotele zyskują dodatkową ochronę i tu spora rola tekstyliów. Ponadto powracają też nieco abstrakcyjne i patchworkowe zestawienia.
Dodatkowo mogą one dotyczyć również całych wnętrz. Skórzane fotele pojawiają się przecież w towarzystwie regałów wykonanych z tworzywa sztucznego. Z kolorów zaś widać dużo szałwi i odcieni zieleni, które na pewno opanują salony. Zarówno w naszych domach, jak i te pod chmurką. O innych trendach przeczytacie w artykule. Link do niego znajdziecie w opisie odcinka. Co oczywiste, w trakcie Salone del Mobile designem żyje cały Mediolan. Na terenie miasta odbyły się wydarzenia towarzyszące, wystawy, instalacje, a marki przyjmowały gości w swoich showroomach. Przy okazji odbyły się wystawy Hermesa czy Diora. Ten ostatni zaprosił na Via Brera na wystawę poświęconą najbardziej oryginalnym egzemplarzom krzeseł. To jednak nie jedyna wystawa poświęcona temu tematowi. Podczas Supersalone zorganizowano wystawę pokazującą ewolucję designu właśnie na przykładzie krzeseł. To one jako jedne z ważniejszych mebli najbardziej pokazują stylistykę i charakter minionych epok.
Why chair?
My father Lorenzo says, you can always write a new song, you can always design a new chair. I think this is true. But also the chair is the hardest piece because it has to deal with the shape of the body. It's very hard to make it strong. And usually designers like to have it, to push the proportions, to push the dimensions, to push. So I think that chair is the most iconic piece. Through chairs, you can really see the evolution of design, and those chairs that we are exhibiting here are the chairs that received the award, the Compasso d'Oro, which is the most important design award in the world. So I think that through the chair you can discover what design means and how design is changed.
W dzisiejszym odcinku to wszystko. Śmiało subskrybujcie nasz kanał, a jeśli macie newsa lub projekt, o którym powinniśmy powiedzieć, piszcie na redakcja@magazif.com. Cześć!